Piękny dzień dzisiaj, kolejny. Naprawdę aż żal wyjeżdżać. Zgodnie z postanowieniem w tym roku, co powinnam zmienić, idę się rozpieszczać. Spacerek jak zwykle, rundka 4 kilometry, a później postanowiłam tak, że będę robiła zawsze w soboty. Szła na ciastka do mojej ulubionej kawiarni z ciastkami bezglutenowymi. Najlepsze ciastka, jakie jadłam. Chodzę już tam ile? Trzeci rok, jak jestem tutaj. Chociaż ostatnio wybrałam sobie za słodkie. Takie modne ciastko, jak te czekolady dubajskie z nadzieniem pistacjowym i polewą pistacjową. Ale dla mnie to było za słodkie. No nic, rozpieszczam się. Spacerek w słońcu, ciasteczko, a potem zobaczymy. Ale widzę, że tutaj też ludzie ćwiczą. Tylko tutaj przychodzą z matami i ćwiczą. Pięknie, no. A proszę, tutaj pacjenci wychodzą na spacer z domu starców. No po prostu raj. Proszę, prosto z domu opieki. Tutaj sobie parę metrów siedzą nad morzem, obserwują tu ludzi. Tu jest grupa, która ćwiczy jogę na matach. Widziałam, że ta pani z tą matą szła ze mną. A tutaj chyba się wynajmuje od tego pana te ciężarki i to wszystko. A tu sobie ludzie wyjeżdżają, no zobaczcie. Jak emerytura, to tylko w Hiszpanii, jak ktoś ma kasę. Albo dom kupić, mieszkanie. I kogoś, kto pomoże. No idealnie. Podoba mi się taki styl życia, że tak jak tutaj jest, że jest ciepło, że można codziennie wyjść, za darmo ćwiczenia. Pełno jest wolontariuszy, którzy to robią. I taki zdrowy styl życia, nie tylko siedzenie po kawiarniach, wieczorami obżeranie się, bo to samo chyba można robić wieczorem. Pewnie też są takie miejsca, może nie tutaj.
To jest ta część plaży Del Cura, gdzie zaczynają się restauracje, taka rozrywkowa. Więc pewnie te ćwiczenia w jakiejś innej części miasta są. Może w jakichś klubach. Przed południem na całej plaży zawsze gdzieś są jakieś grupy, które razem ćwiczą. Ludzie się po prostu. Coffee and Toffee. Gluten free bakery. Hi, Ola.